Szczęść Boże, cześć. Bardzo serdecznie Cię witam w szóstym już odcinku naszych rekolekcji adwentowych, internetowych, ostatni raz. Tych rekolekcji, kiedy uczymy się sztuki rezygnować, ale też uczymy się przeżywania tego, co w naszym życiu jest ostatni raz. Z taką, myślę, postawą wracania, zastanawiania się, szukania, co ostatni, co ostatni raz w naszym życiu się wydarzyło i do czego warto wracać, bo to są dobre rzeczy, czyli uczenie się też takich, chwytanie takich chwil. Słuchałem dzisiaj konferencji świętej pamięci księdza Krzysztofa Grzywocza, którym mówił o takim spotkaniu z taką starszą panią i mówi, proszę księdza, niczego w życiu nie żałuję, bo dużo rzeczy otrzymałam, dużo miałam, prawie wszystko miałam, cudowne dzieci, cudowne wnuki. Naprawdę Pan Bóg nie pożałował mi wielu darów, ale jednego w życiu żałuję najbardziej, najbardziej. Żałuję tego, że się za bardzo martwiłam, że się za bardzo zamartwiałam. I jak on to powiedział, to brzmi jak psalm, rzeczywiście. Żałuję, że przez to zmartwienia, które często pojawia się już od samego rana, nie zauważałam poranków słońca, nie zauważałam, nie zauważałam poranków. No właśnie, nim przejdziemy do sedna rzeczy, to może takie ćwiczenie. Czy pamiętasz, jak wyglądał twój dzisiejszy poranek? Oprócz tego, że może gdzieś byłeś w biegu, w stresie, bo, bo śnieg, bo zima, bo zaspałeś i, i mnóstwo innych rzeczy. Czy pamiętasz, jak wyglądało niebo, jak wyglądało słońce? No właśnie, czy, czy o tym pamiętam, czy na to zwracam uwagę, czy się za bardzo zamartwiam? Kiedyś spotkałem taką siostrę, służebniczkę, która <laughs> bo mówiła mi często, tylko martwi się, martwią. No właśnie, a dla, do żywych należy kosztowanie, smakowanie, smakowanie się życiem. Kiedy ostatni raz właśnie podziwiałem wschód słońca, kiedy, kiedy po raz ostatni czymś się zaskoczyłem, coś zadziwiłem, czym się zadziwiłem. A teraz do sedna rzeczy. Te, tak zauważyłem już, że ten odcinek jest to taka mała tradycja, teraz będzie już drugi odcinek, to już w ogóle, to już w ogóle taka wielka tradycja się robi, że ten, ten odcinek taki czwartkowo-piątkowy jest taki poważny. I dzisiaj chciałem właśnie o czymś takiej poważnej rzeczy powiedzieć. W ogóle pozdrawiam Was takiej właśnie z aury takiej zimowej. Pozdrawiam Was z Jastrzębi, z tej miejscowości, z której pochodzę, gdzie się wychowałem. Za mną piękne też okoliczności przyrody. I dlatego postanowiłem też nagrać ten odcinek poważny, z poważnego miejsca. Jednym z takich myśli, kiedy zastanawiałem się nad odcinkami rekolekcji, było też podjęcie tego tematu, który dzisiaj chcę powiedzieć. A inspiracją dla mnie stał się fragment Pisma Świętego, historia człowieka o imieniu Jefte. W ogóle polecam, mam nadzieję, że nie zapomnę, pewnie nie zapomnę, postaram się wszystko zrobić, żeby też tak to było, że w opisie pod tym odcinkiem będzie cały urywek z Pisma Świętego na temat jego życia.
czy też na Facebooku, gdzie tokolwiek się ukaże, to taki dłuższy fragment, żeby też się spotkać, zatrzymać tym słowem, bo myślę, że to też jest najważniejsze. Ja tylko jeden, jedną, jeden taki krótki fragment, którym powiem, potem powiem o co, do czego to odnoszę właśnie i znowu być może wrócę do tego fragmentu. Jefte w pewnym momencie swojego życia składa ślub, że jeżeli Pan Bóg odda w jego ręce Amonitów, czyli że zwycięży on i jego wojsko z Amonitami, to wtedy kogo pierwszego tylko spotka wychodzącego z domu, to złoży z niego ofiarę całopalną, czyli po prostu go zabije jako dar dla Pana Boga. Wiem, że taka była kultura już teraz bez jakiegoś gorszenia się. No i kiedy wraca po zwycięskiej bitwie z Amonitami, idzie w stronę swojego domu i naprzeciwko niego wychodzi jego córka. W tam radosnym śpiewie i tańcu. No Jefte się za strasznie zasmucił, bo to oznaczało, że musi swoją córkę, jedyną córkę, złożyć w ofierze Panu Bogu. Powiedział o tym córce, córka się zasmuciła, no ale zgodziła się. Powiedziała, Panie, powiedziałeś, ojcze, obiecałeś to Panu Bogu, musisz tego, tego ślubu dotrzymać. Bo Pan Bóg dotrzymał obietnicy, czego ty byś miał tą swoją obietnicę, swój ślub złamać. Ale mówi do niego ta córka, ojcze, pozwól mi, żebym z moimi towarzyszkami, z moimi przyjaciółki, przyjaciółkami wyszła na pustynię, żeby tam opła- żebym tam opłakała swoje dziewictwo, żebym tam też może po ludzku też przygotowała się na to, co przede mną. Dzisiejszy odcinek, teraz wracamy, <coughs> przepraszam, do tego, o czym chciałem mówić i to stało się też taką, takim odniesieniem do tego Pisma Świętego, albo zrodziło się z lektury Pisma Świętego. Jest moment, kiedy mamy mówić o ostatnich razach. To chciałem podjąć temat tego twojego, być może ktoś tutaj jest, kto przeżywa to na bieżąco, na świeżo lub przeżył kiedyś twój ostatni związek, albo jakaś taka ostatnia relacja. To nie musi być jakaś taka właśnie relacja miłosna, zakochańcza, narzeczeńsko, małżeńsko, nie wiem jaka. To może być też relacja przyjacielska, to może być jakaś taka dobra znajomość, ale w takim poważnym tego słowa znaczeniu. Że być może jest tutaj ktoś, może jesteś, no właśnie, że przeżyłeś coś w ostatnim momencie, ktoś bliski odszedł z swojego życia. I tutaj chciałbym też taki postawić taki myślnik, kreskę, cokolwiek, przecinek, nawias. O śmierci powiem jeszcze może za tydzień, w najbliższych odcinkach, o odejściu takim przez, przez śmierć, takiej żałobie, podejściu, że ktoś odszedł, że umarł. Choć to też będzie może to, co też będę mówił, będzie po części też tego do, do, dotyczyło. No ale właśnie, przede wszystkim chciałbym jakby odnieść się do tej takiej sytuacji, że no miałeś jakąś relację, budowałeś jakąś relację, no i coś się wydarzyło. Tak myśląc o tym, o tym ślubowaniu Jefte, nie, nie chciałbym to nazywać, że to był głupi ślub, nie? Jakieś takie może nieprzemyślane, taka lekkomyślna decyzja.
No ale właśnie, <clears throat> często te nasze relacje, które też budujemy i które się rozchodzą, no często przez takie nieumyślne decyzje nasze, innych, ktoś taką podjął decyzję bez nas, nie informując nas o tym, lub po prostu plot różnych wydarzeń spowodował, że już nie jesteście razem, że już nie budujecie wspólnej przyjaźni, wspólnego związku. Może jest tutaj ktoś, kto był już w narzeczeństwie, planowaliście już ślub, wesele, mnóstwo różnych takich było, no właśnie, decyzji na, na, na przyszłość waszą, no i to się wszystko skończyło. No i nie jesteśmy w stanie tego, tego właśnie zaakceptować. To był twój ostatni raz z tym człowiekiem i wiesz, że tego nigdy nie wrócisz. Niedawno słyszałem o pewnej osobie, o tym nie wiem, czy już nie mówiłem w tych rekolekcjach, która, która, która no była w związku. No to była kobieta i związek się rozpadł. Ten jej narzeczony, czy, czy chłopak, bo narzeczony to był, no właśnie, to, bo to już planowali ślub, ale no, to wszystko rozpadło i on poznał jakąś inną dziewczynę. W dosyć krótkim czasie ten związek się jakoś tak rozwinął i no i, i wzięli ślub, zawarli związek małżeński i ona została sama. I, i tu zupełnie świat troszkę się rozsypał. To ona cały czas ciągle żyje tymi wspomnieniami, ciągle myśli takimi nadziejami, żeby wrócić do tego związku, choć wie, że już to się nigdy nie uda i nie jest w stanie tego przyjąć. Takich sytuacji, takich historii ja mnóstwo spotykam, więc pewnie wy też mnóstwo takich historii słyszeliście. Właśnie takich, że ktoś coś z kimś był, ktoś coś robił z kimś, budował coś z kimś, no i to nie wyszło zupełnie. I teraz jak sobie to zrobić? Czyli twój, mój, twój ostatni raz jakiejś relacji, to też bycia w jakiejś może jakiejś społeczności. Po prostu nazwałbym to taką żałobą, że jesteś w takiej żałobie relacji. I kochani, nie chciałbym się bawić w żadnego psychologa. Też chciałbym wam dać w tym opisie tutaj na dole kilka linków, takich dobrych, ciekawych linków, różnych wypowiedzi psychologów, różnych takich stron dobrych psychologicznych, na które napotkałem, które stały się inspiracją, ale może by stworzył bardzo długi odcinek i właśnie ja też nie jestem jakby kompetentny w tej dziedzinie, ale które, które podpowiadają mi, jak przeżyć taką żałobę swojego ostatniego razu. Ale właśnie, niech podpowiedzią będzie, że w tym wszystkim, no bo tak, jak, jak, jak się rozchodzimy, ktoś ucieka. Na początku to jest na pewno taki etap wyparcia, nie? Że to wypieram, że to się nie wydarzyło, albo że wypieram, że kogoś takiego nie znałem. To jest ważny element. Nie bójmy się okazywać tym wszystkim emocji. Nie bójmy się, nie, jakby nie, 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 nie wymazujmy, że się nic nie stało. Nie? Pamiętam też taką historię, to jak byłem w Toruniu, a o tym wszyscy wiedzieli, jest żadna nie tajemnica. Byli tacy narzeczeni już kilka miesięcy przed ślubem, robili kurs chyba w Gdyni albo w Gdańsku, jeździli na jakieś takie kursy przedmałżeńskie, katolickie. I na jednym z ostatnich kursów pojechali i był wypadek. Jakiś samochód w nich uderzył, jeden, drugi, po prostu no tam była jakaś masakra. I dziewczyna narzeczona umierała na rękach tego chłopaka, nie? Wykrwawiła się, Pomoc przyjechała za późno, zbyt dużo było też obrażeń. No i skończyło to się śmiercią. I, i chłopak, jakby to, co patrz, patrzyliśmy na tego chłopaka, ja go tak znałem tylko tak powiedzmy przelotnie, z widzenia, z różnych takich powieści, był w pewnym duszpasterstwie, on w ogóle nie płakał. Był w jakimś takim amoku, w jakimś takim, oczywiście to on sobie to tłumaczył wiarą, że moja narzeczona jest już, już w niebie u Pana Boga, u Pana Boga, że te zaślubiny dokonały się e, przez śmierć i on jest szczęśliwy, że ona jest szczęśliwa. Tak, to okej, nie? Tylko myśmy się zastanawiali, przychodzi taki moment, że człowiek jednak musi zapłakać, że to jest dziwne, no. Nie bójmy się i nie wypierajmy tego, bo, bo coś nas pęknie. I tak zastanawialiśmy się, kiedy przyjdzie taki moment. Ja nie wiem, potem już poszedłem z Torunia i słyszę, już też, też ta historia deportacji mi się przypomniała, nie wiem, jak to wszystko się potoczyło, ale zastanawialiśmy się jako też duszpasterze i tam znajomi jego, jak to będzie, nie? Kiedy będzie ten moment, że on pęknie, bo, bo to musi przyjść, bo to musi przyjść, nie? Potem właśnie tak jest taka, że ten, po tym wyparciu jest taki, nie wiem, taka nienawiść do drugiego, do siebie, że ty coś złego zrobiłeś, czy zrobiłaś. Takie obwinianie, takie to, to też przychodzi, albo jego, nie? Nienawidzenie, nie? Że ja tak znienawidzę, to, to po prostu, <laughs> to po prostu może już przestanę o nim myśleć, czy o niej myśleć, czy o nich myśleć, bo to też mówię, może być też szerszym tego słowa znaczeniu. No i dopiero potem przychodzi jakiś taki moment akceptacji. Akceptacji, gdzieś spodobało mi się takie słowo, akceptacji to znaczy nie polubienie, to nie znaczy, jak ktoś akceptuje, to znaczy, że muszę to polubić, nie? Że to fajnie, super, nie przeszedłem i w ogóle o, co mnie nie zabiło, to mnie wzmocniło, nie? Daleki jestem takich wielkich haseł. Ale przypominam sobie, jak kiedyś, i to chyba mówił ksiądz Kaczkowski, dzisiaj świętej pamięci, że jeżeli przychodzi na ciebie jakiś taki trudny moment, to ksiądz Kaczkowski powiedział taki, taką zasadę, która bardzo mi się spodobała. I myślę, on, ona jest najprostszą zasadą, która y, może nam i naprawdę pomaga. Ale mo, no, nie musi, ale pomaga, naprawdę. Powiedział tak, jeżeli coś ci się trudnego przydarzyło, ktoś odszedł, no, no też właśnie ktoś umarł, no cokolwiek, no coś, co po prostu już do tego nie, to, to nie wróci, bo są teraz tak, jeszcze taki nawias, nie? Może być tak, że pewne sytuacje, ty, ty się, nie wiem, pokłóciłeś się, to trzeba, trzeba zawalczyć o relacje, jasne. Czasem takie momenty trzeba zawalczyć. Chodzi, ja zawsze też proponuję i ktoś do mnie nieraz ktoś przychodził, może czasem się oburzał, to ja mówię, dajcie sobie chwilę czasu, nie? Nie wiem, jeden tydzień, dwa, żeby ochłonąć, żeby popatrzeć na to z dystansem. Niektórzy oczywiście tego słuchali i potem dopiero wracali, niektórzy walczyli tego samego dnia, tej samej nocy i też wracali. Są takie sytuacje, które musisz rozeznać, które musisz zawalczyć, ale żeby nie być toksycznym, nie być jakimś takim po prostu jakimś takim, nie wiem, śledzącym, żeby nie być, nie wiem, żeby kogoś nie stalkować, właśnie nie prześladować. Tutaj to trzeba to bardzo mocno rozeznać, nie? Jeżeli widzisz, że coś jest do uratowania, to, to, to ratuj. Ale, są, ale nie wiem, jakaś znaczna część jest taka, że nie jesteś w stanie tego uratować, nie jesteś w stanie tego odbudować, no to po prostu, no to, no to nie ma co się pchać z motyką na księżyc tak naprawdę. Trzeba to zostawić, nie? Zostawić w takiej zasadzie, że no właśnie, już nie śledzić, jeżeli, nie wiem, dużą część spędzaliście w mediach społecznościowych, on tam gdzieś się udziela. Może trzeba rzeczywiście na chwilę się wylogować, odinstalować, nie wiem, na jakiś czas po prostu z tego świata zniknąć.
Pewne są środki, mówię to o tym w tych artykułach, które wam polecę, one są bardzo dobre. Polecam, że tak kiedyś przeżywa, żeby je poczytać. Ale co ksiądz, ksiądz Kaczkowski mówi, <laughs> bo do tego, do tego zdążam. Mówi, wyznacz sobie jakiś czas. Nie tam gdzie dwa dni, tydzień, dwa tygodnie, miesiąc. I przez ten czas płacz. Płacz po prostu, zamknij się w domu, rycz, zrób sobie żałobę, chodź na czarno, po prostu, no, bądź taką zmorą, nie? Ten, przez ten czas. Wyznacz sobie ten czas. Od dzisiaj, nie wiem, dzisiaj jest dziewiątego grudnia, czy tam będziesz oglądał, nie wiem, dziesiątego, daj sobie dwa tygodnie, bo to też nie, nie za długo, żeby to też w tym nie siedzieć, nie? Powiedzmy tydzień, dwa tygodnie, myślę maks, nie? I przez te dwa tygodnie rób sobie rzeczywiście taką żałobę, czas żałoby, żeby się z tym rzeczywiście pożegnać, żeby się z tym spotkać, powspominać, wypłakać. I po tych dwóch tygodniach robisz kropkę, zamykasz to i do tego już nie wracasz. To się już skończyło. Taką żałobę, bardzo jasno określoną. Tak jak ta córka Jeftego. Pozwól mi pójść na pustynię i opłakiwać. Na bardzo określony czas. Tak samo tutaj. Zrób sobie bardzo określony czas, wyznacz sobie to, żeby to opłakać. Może to są jakieś rzeczy takie, może jesteś w jakimś związku, już nowym związku, a coś się za tobą ciągnie. Zrób sobie taki czas. Kilku godzin, kilku dni. Że opłaczesz to, zamkniesz i już do tego nie wracasz. I naprawdę do tego nie wracasz. Kochani, naprawdę, i to właśnie na ten czas też omodlić, nie? Dobrze mieć w tym czasie, też w ogóle mieć, nie tylko w czasie zupełnie, ale w tym czasie takiej rozłąki, takiej żałoby, bardzo dobrze mieć przyjaciół, znajomych, którzy z tobą będą, nie? Z którymi też tego potrzebujesz, żeby im to wypłakać w kołnierz, w ogóle w rękaw, w cokolwiek, nie? Żeby z nimi pobyć. Tak, napić się z nimi lampkę drugą, wina, tak. Tak, oczywiście nie chodzi tu o jakieś pijaństwo, ale pobyć, pójść do jakiegoś kina, zresetować się, gdzieś wyjechać, nie? Potrzebujesz takiego czasu. Może to też, to też jest taki, taka droga, nie? W tej żałobie, że nie wiem, patrzysz szybko na jakieś, jakieś promocje lotni, jakichś biletów lotniczych i lecisz gdzieś na drugi koniec świata, na drugi koniec Europy, na drugi koniec Polski, na drugi koniec twojego miasta i tam gdzieś resetujesz się, nie? I potem wracasz i zaczynasz nowe życie. Nowe życie. Z przygotowaniem na to, co dla ciebie jest. Ten twój ostatni raz, to jest taka ważna droga, bo często to za nami się ciągnie. Ja to sam widzę i, i po sobie, i po was, kiedy was słucham, nie? Że latami to coś gdzieś idzie, nie? Bo, bo sobie coś zaplanowałeś i to się dokonało coś po raz ostatni. Pozwól sobie, żeby to było ostatni raz. I żeby ten ostatni raz za tobą się nie wlókł. Jak smród po prostu. Po gacie, tak powiem, nie? Rzeczywiście, żeby za tobą się nie, nie, nie ciągnęło to w nieskończoność. Bo nic nowego nie zbudujesz. Nic nowego w tym twoim życiu nie, nie rozpocznie. Ale tak jak mówi ksiądz Twardowski, nie wiem, czy też o tym już nie mówiłem, jak Pan Bóg, chyba mówiłem tydzień temu, jak Pan Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Pozwól zamknąć te drzwi. Zamknij te drzwi po jakimś tym czasie określonym przez ciebie. Zamknij mocno na wszystkie spusty. Wyrzuć klucz, czyli oddaj to Panu Bogu tak naprawdę w modlitwie, w zawierzeniu Jemu, powiedz: Jezu, ufam Tobie, Jezu, Ty się tym zajmij i zostaw to po tym czasie.
I, i, zacznij, i zacznij budować nowe życie. Zacznij budować nowe związki, otwieraj się na, na nowe przyjaźnie, bo czasem jesteśmy takie właśnie, takie zmory chodzące, gdzie ciągle wspominając przeszłość, Pan Bóg nam podsyła nowych ludzi, nie? A my ciągle jesteśmy zamknięci. Nie? I może nawet przychodzą do nas ludzie z wielką cierpliwością, a my ciągle sączymy y, tym jadem trupim takim. Taką, takim śmiercionośnym jadem trupim, y, który zamyka nas na, na relacje, ale ludzie już nie chcą z nami być. Nie? A Pan Bóg mi kogoś podesłał, a ja go zatrułem po prostu, ja go zabiłem. Nie? Swoim sączeniem przeszłości niezaakceptowanej, swojej przeszłości nieoddanej Panu Bogu, swojej przeszłości bez odbytej żałoby. Kochani, już tego sporo czasu, się powiedziałem, zapraszam cię do tego, zapraszam do takiego gestu, to też nie musi być teraz, już od razu zrobione, ale dobrze byłoby od razu zacząć. Jeśli masz takie relacje, takie sytuacje, to zacznij tak to przeżywać. Zapraszam cię na następny odcinek, który będzie, nie wiem, z drogi pomiędzy na moją nową, na nową, na, <laughs> nie na nową placówkę, nie, nie, ale na pracę, na rekolekcje, na nauki rekolekcyjne, no w ogóle jakkolwiek już taka, taka mowa trawa, mowa woda. Już na rekolekcje, które rozpoczynam od niedzieli, to wam powiem w następnym odcinku, takim weekendowym, sobotnio-niedzielnym, trochę lżejszym, jak, jak to bywało też tydzień temu. Trzymajcie się, niech was Pan Bóg błogosławi, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Cześć, szczęść Boże.